Buongiorno everyone. <laughs> Czy jak to mówią u nas, siema mordeczki. E, dzisiaj ruszamy szlakiem Ojca Chrzestnego. Nie, taki żart. Idziemy sobie do jakiegoś miasteczka, gdzie ten Ojciec Chrzestny, nie to właściwie gdzie były nagrywane sceny Ojca Chrzestnego e, z Michaelem. Tak, jak Michael był na Sycylii. E, nakręcali to tutaj w tej okolicy, bo na ówczesne czasy największym miejscem, gdzie mogli zorganizować całą tą ekipę filmową, była Taormina. I z Taorminy szukali miejsc na sceny. I właśnie jednym z miasteczek będzie to, do którego właśnie zmierzamy. Nazwa jest taka trochę dziwna, bo coś tam, coś na F, coś tam ble ble ble. Sycylia.
<laughs> No to
<laughs> Dużo wiemy, ale idziemy.
naprawdę nie wiemy nawet, gdzie idziemy.
Fiume Freddo Sycylia. W każdym razie idziemy sobie tam połazić. Jutro Etna. <laughs> Na szczęście niedługo wracamy. Odpocznę po tych wakacjach w domu.
Idealne miejsce. <laughs> Idealne. No po prostu nic nie robisz, tylko leżysz. Czytasz i korzystasz z kąpieli morskich. Tak jak w Mediolanie pizza osiemnaście euro, a tutaj dziesięć, dwanaście, no to jest różnica.
No, wczoraj zeżarłem pizzę za dziesięć euro.
I była naprawdę dobra, z bakłażanem.
O, z bakłażanem. <laughs> Jak oni to mają sam, wszędzie bakłażan.
Wszędzie z bakłażanem.
Bakłażan albo pistacje.
Tak jak w Anglii są wszędzie puby, tak tutaj są wszędzie pizzerie.
Tak. A mogłyby być puby.
<laughs> Puby. Cytryny.
Cytrynki?
Oczywiście, to jest e, zagłębie cytryn.
A no tak, bo to tutaj idziemy, idziemy i końca nie widać, ale widać Taorminę. Chociaż na kamerze i tak nie będzie jej widać. Madzia chciała oliwki stąd zabrać do Polski. Bo se leżą sobie tu. Można brać.
Docieramy na miejsce. Castello de Ligis. Co za zamek? Castello. No, co tu dużo mówić.
Minęliśmy bramę.
Minęli, <laughs> minęliśmy bramę, nawet nie wiedzieliśmy, że to tu. E, bramę do tego pałacu, gdzie był kręcony film Ojca Chrzestnego. A teraz idziemy przez miasteczko, bo może jak będziemy wracać, to nie... To się uda chociaż bramę zobaczyć. A tak wygląda to miasto. E, w każdym razie znowu nie ma ludzi na tej Sycylii, to w ogóle nie ma niczego. Pizzę mają. E?
Idziemy na kawę.
Tak. Kawka, piwko jakieś. Trzeba się nawodnić.
Espresso ktoś pił. <laughs>
Espresso. No, więc wyszło tak, że... O, Madzia by się na prostej drodze wywaliła. <laughs> Wyszło tak, że... Uwaga. No nie dadzą nic powiedzieć. E, wyszło tak, że wracamy na nogach. Bo mamy za chwilę pociąg, ale pociąg jedzie znowu do Giarre Riposto.
Byliśmy już tam.
<laughs> Aż tam byliśmy, a do Mascali znowu była przesiadka przez Giarre Riposto. Stwierdziliśmy, że bujniemy się na nogach, ale inną trasą. Mamy pięć kilosów, godzina dwadzieścia. Coś sobie tu pozwiedzamy.
Jest pięknie.
Jest pięknie, tak. Wracamy do Mascali. Etna wylewa lawę. A dzisiaj jest zajebista widoczność. I proszę, jak Etnę widać. Zajebiste drzewo. W ogóle jaka posiadłość. Przeszliśmy już jakieś dziesięć kilosów. Zostało nam ze trzy do miasta. W mieście z jakieś dwa trzy i do domu ze trzy. Tak na spokojnie dzisiaj, nie? Dzisiaj na spokojnie, bo jutro Etna, więc trzeba, wypo- trzeba wypocząć.
Tak, tak, tak. Nie, w ogóle dzisiaj to miało być tak, że leżymy na plaży.
Ale Magda nie lubi leżeć. Więc <laughs> wyciągnęła mnie na mały spacer.
<laughs> Był konflikt. Od rana był konflikt.
<laughs> Był konflikt, tak. To co, będziemy tak tu leżeć?
Był konflikt.
No nie, nie, nie będziemy. Więc poszliśmy się przejść. Jeszcze pewnie zdyszka przed nami i może wtedy sobie poleżymy. Ale nie, jest zajebiście. O, zobaczcie. Pięknie. No kurwa, Sycylia.
Wszędzie syf, brud, smród i ubóstwo. Ale ogólnie jest pięknie. Dwa i pół kilometra dalej doszliśmy do Skali. Widać już katedrę, czy co to tam jest. Tam gdzieś na górze.